Myślenia, ale to oczywiście przypadek, nie? Że gościu, gościu, który cały czas pociera nos, pociąga nosem, giną mu sekty, setki tysięcy złotych przez lata rocznie, nie, nie płaci podatków, ma długi w całym kurwa Zakopanem u co drugiego górala. Chłop nazywa swój projekt Kocia Kaina. Wiecie, mi się bardziej podoba nazwa Miasto Kotów. No, tak, tak, operowane zatoki. Chłopie, ja znam ziomów, kurwa, którzy z nim chodzili na melanże i... Pogadaj z ludźmi, jedź do Zakopca, jedź do Kościeliska, popytaj się. Słuchaj, ja jestem stary ćpun, nie? Stary ćpun i pijak. Ja swojego poznam, mordo, wierz mi. Wierz mi, że ja swojego poznam, nie? Także dobra, nieważne.
I dobrze, kurwa, o tym wiecie, bo leczę koty e, na niektóre choroby takie, żeby się nikt nie pierdolił, nie leczył, tylko by po prostu usypiał.
Chwała ci, że leczysz, chwała, że pomagasz, tylko rób to legalnie i płać podatki, stary. Tak jak reszta społeczeństwa. Chwała ci. Chwała ci, niech, chwała tym kotom, chwała tobie, chwała aleluja. Tylko czemu ty jeden w Polsce influencer nie płacisz podatków? Z zasięgami kilkaset tysięcy obserwujących. Czemu inni influencerzy płacą podatki V A T, dochodówkę, Gerard, a ty nie? Co, co, co jest takiego w tobie, że ty jesteś lepszy ode mnie, stary? Co to, co? Czemu wszyscy influencerzy z topki polskiego TikToka mają zarejestrowane filmy, firmy, rozliczają się? Czemu my wszyscy płacimy podatki, a jeden pan Gerard nie płaci podatków i nie rozlicza blików? I wpłat podstolnych. Czemu to jest szara strefa? I czemu on tak bezczelnie potrafi nam powiedzieć, że nie, nie muszę się rozliczać, spierdalać. Won. On się nie będzie tłumaczył. To jest bezczelne, proszę państwa, że ktoś prowadzi działalność publiczną, bierze od ludzi pieniądze i nie chce się rozliczyć. To jest choroba polskiego TikToka. I oni potem mówią, o ja się rozliczę, ale przed tym, kto dał. Nie! Każdy ma się rozliczać przed wszystkimi. Taka jest definicja branży charity. Jeżeli bierzesz się za charytatywność, to ludzie mają prawo cię prześwietlić do koszulki, do majtek, stary. Zrozum to. Jeżeli wchodzisz w biznes charytatywny, to z definicji musisz być przeźroczysty. A jeżeli, chłopie, wchodzisz w biznes charytatywny z uzależnieniem, z alimentami, z hipoteką, z długami w zusie, z długami w skarbówce, wchodzisz w charytatywny biznes nie płacąc podatków, wchodzisz w charytatywny biznes ze słupami, słupy na PayPalu, słupy na Bliku, słupy na banku. Jeżeli ty, chłopie, cała twoja działalność to jest jeden wielki wał i ty mówisz mi na końcu, że się nie będziesz przede mną tłumaczył, no stary, ja nie jestem sam na tym TikToku, który to widzi, nie? To jest chore, kurwa. Przez takich jak ty Fundacja Miasto Kotów mniej dostaje na realną pomoc. Przez takich jak ty ludzie zamykają się na pomoc. Przez takie afery, twoje afery, ludzie odchodzą od tych projektów. Jesteś czarną owcą polskiego charity. Jesteś najgorszym przykładem działalności charytatywnej, jaki, z jakim się spotkałem. Jesteś obrzydliwie bezczelny, niepokorny, chamski, brutalny.
Masz zarzuty publiczne na TikToku o gnębienie kobiet, znęcanie się nad wolontariuszkami, nagrywanie kobiet wbrew ich woli, w tym dźwięku, prywatnych rozmów. Przyznajesz się, że masz kilkanaście gigabajtów materiałów operacyjnych, które zbierasz w swoim kurwa kocim przylądku na kobiety, stary. I ty na końcu mówisz, do czego się przyznajesz. Ja mam kwity na ciebie, mordo, jak ty się przyznajesz, że pół bani obróciłeś w zeszłym roku. Mam, mam szoty, mam cały katalog, stary, ludzie nad tobą siedzą. No, teczka twoja, Gerardinho, rośnie. My mamy, stary, my mamy nagrania, w których ty przyznajesz się, ile hajsu obróciłeś, stary, że nie płacisz tych podatków, że nie rejestrujesz tej działalności. My mamy screeny, zaraz ci pokażę screeny, stary, z których wynika, że słupy masz, że słupujesz te pieniądze, że prze, prze, kobiety mówią o tym głośno, że słupowały ci. <laughs> Więc jak